A oto moje ulubione poranki. Rozciąganie, kilka ruchów bioder, szybka przebieżka i odebranie przesyłki. Powrót do domu. Zobaczmy, co jest w paczce. Czy to? Tak! Zestaw Deepera. Zobaczmy, co tym razem Deeper dla nas przygotował. Zestaw prezentuje się niesamowicie. Otrzymujemy ciepły komin, oczywiście echosondę Chirp 2.0, pokrowiec do przechowywania naszej echosondy, no i ta wisienka na torcie, okulary Westin. Spójrzcie, jak się prezentują. Pasują idealnie, bo najlepsze prezenty robię sobie sama.